Kochasz mnie? Odpowiedź na to pytanie albo umacnia nadzieję, albo ją zabiera. Bo jeżeli jest ktoś, kto mnie kocha, to choćby się waliło, choćby się paliło, to mam nadzieję, że razem przez to przejdziemy, jakoś damy radę. Ale jeżeli nie mam nikogo, kto mnie kocha, to jestem ze wszystkim sam i nadzieja gaśnie. Dlatego papież Franciszek, ogłaszając rok jubileuszowy, napisał, że nadzieja jest zrodzona z miłości. Jeżeli jest ktoś, kto mnie kocha, to to w moim sercu rodzi ogromną nadzieję.
Cześć wszystkim, jestem Hubert, podzielę się takim małym świadectwem, jak pójście za Jezusem zmieniło moje życie. W sumie zaczęło się tak od grupy młodzieżowej. To była taka decyzja spontaniczna, wszyscy chodzili, więc ja poszłem, ale było bardzo owocne w skutki.
Kochasz mnie? To pytanie czasem zadajemy Panu Bogu. I Pan Bóg nie obraża się ani się nie złości na to pytanie, tylko odpowiada, wskazując na krzyż. Mówi: tak, bardzo Cię kocham, tak bardzo Cię kocham, kocham Cię nad życie.
Nie spodziewałem się, że aż tyle może mnie dobrego spotkać po tych wszystkich latach, od kiedy to się zaczęło. Jakieś pierwsze znajomości, pogłębianie wiary, później jakieś pierwsze kursy, rekolekcje, wolontariat, po prostu poznawanie osób, dzięki którym nie stałbym teraz w tym miejscu, gdzie tutaj stoję. I na pewno nie wiem, jak wyglądałaby moja relacja z Bogiem przez to wszystko, co się stało, ale jestem bardzo wdzięczny, że po prostu poszedłem za Nim, tak jakby oddałem się Mu w całości. No i teraz głównie w tym czasie Wielkiego Postu trzeba trochę to tak celebrować, tak zobaczyć na to, że Jezus jednak umarł za nas na krzyżu i to jest takie w tym piękne, że On zrobił coś dla nas, żebyśmy mogli żyć lepiej.
Niektórzy porównują krzyż do obrączki, którą dają sobie nowo zaślubieni, mówiąc: przyjmij ją jako znak mojej miłości i wierności. Bóg daje nam krzyż jako znak swojej miłości i wierności do nas. Dlatego w logo roku jubileuszowego widzimy krzyż, którego trzymają się ludzie. Ten krzyż przechodzi w kotwicę. Możemy się go uchwycić w tych wszystkich burzach, wątpliwościach dotyczących tego, czy jestem kochany. Bóg mówi: tak, jesteś kochany i dowodem na to jest krzyż, więc nie trać nadziei.
Przez to, że ja po prostu nadal się jakoś angażuję, to cały czas mogę po prostu doświadczać tej łaski, wszystko przez to jedno wydarzenie, które miało miejsce już ponad 2000 lat temu, ale cały czas po prostu widać tego efekty i widać tego w relacjach, w osobach, które spotykamy, w mowie, którą się wyrażamy.
I jest to naprawdę piękne.
Papież Franciszek pisze, że nadzieja opiera się na miłości, która wypływa z serca Jezusa przebitego na krzyżu. Ten krzyż, to serce jest znakiem Bożej miłości dla nas. To jest ta kotwica, której możemy się uchwycić. A papież Benedykt doda, że jeżeli już nie mam z kim rozmawiać, to zawsze mogę rozmawiać z Bogiem. Jeżeli nie ma nikogo, kto mógłby mi pomóc, to zawsze Bóg chce mi pomagać. I jeżeli czuję się absolutnie samotny, to kiedy się modlę, nigdy nie jestem sam.